Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam w kolejnym odcinku biżuteryjnego A B C. A dziś zapraszam Was do wykonania tradycyjnej bransoletki na gumce, ale z małym twistem, bo użyjemy jeszcze do tego łańcuszka. Zapraszam. Spis wszystkich produktów jak zwykle znajdziecie w linku w opisie. Link przekieruje Was na naszą stronę z listą produktów do zakupienia. Ja tutaj wybrałam sobie agat szary oraz kilka przekładek ze stali chirurgicznej z motywem do biżuterii męskiej oraz o grubym splocie łańcuszek, który ucięłam na długość około osiemnastu centymetrów. Zabieramy się do nawlekania naszych korali. Na początek nawlekamy trzy korale agatu. Ponieważ robię bransoletkę na obwód nadgarstka dwudziestu centymetrów, całość będzie miała u mnie dwadzieścia jeden centymetrów. W tym momencie nawlekam również pierwsze ogniwo naszego łańcuszka i jeden koralik agatu. I teraz nawlekę pierwszą przekładkę. I następnie znowu koraliki agatu. Kolejność tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia. Musimy mieć, tylko pamiętać o odpowiednim nawleczeniu łańcuszka. Jak będziemy nawlekać drugi koniec, to Wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi. I teraz nawlekę drugą zawieszkę. Bardzo mi się spodobały te kamienie agatu, ponieważ mają ciekawą strukturę. Widać w nich pęknięcia, które tworzą żyłkowaty wzór. Niektóre są przebarwione, odbarwione w jaśniejszym odcieniu, co daje tutaj bardzo ciekawy efekt. Kolejna przekładka. I teraz nakładamy ostatnią przekładkę.
Jeden koralik, jeden kamyk. I jak zobaczycie, mamy mniej więcej taką samą długość łańcuszka, jak i naszych nawleczonych kamieni, więc przechodzimy do nawleczenia drugiej strony łańcuszka na gumkę. Musi być łańcuszek luźno leżeć, nie może być napięty. I nawlekamy jeszcze trzy koraliki. Trochę za krótką gumkę ucięłam, dlatego po, posłużę się tutaj szczypcami, żeby chwycić te końcówki. I zawiążemy jeszcze zwykły supełek. Jeden i drugi. Nadmiar gumki odcinamy, zostawiając króciutkie wąsiki i chowamy supełek w koralikach. I bransoletkę mamy już gotową. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam Was na następny odcinek, a także zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!